Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
Tu RMF FM. Wstawaj, szkoda dnia. Poranny show w RMF FM.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
Telefon 12 2 miliony, tak się zamyśliłem. Halo, halo, dzień dobry.
Witam, dzień dobry panie Jacku. Dzisiaj również mamy Dzień Strażaka. Święto nasze, jadę do pracy, także złożę życzenia chłopakom, także wszystkiego dobrego na ten Dzień Strażaka życzę też.
No, na Floriana. Dzisiaj jest jak byk na Floriana.
Bo właśnie takie wybrakowane teraz te kalendarze robią, że przedtem nie zauważyłem.
Jejku.
Nie wiem, jak to się stało, przepraszam, kochani.
No wszystkim strażaczkom, strażakom, druhom, druhnom, bo tak się mówi o strażakach. Wszystkiego co najlepsze, prawda?
I tych udanych gaszeń.
Każde gaszenie, żeby było udane.
Gaście, ale nie dajcie się zgasić.
Właśnie.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
W sieci widzę, odpowiadamy na ważne pytania po długim weekendzie.
Mhm.
Czy w kolejny weekend trzeba grillować w maseczce?
No nie, coś, te kiełbasę z maseczki wyciągamy.
<laughs> Tak jest i nie dezynfekujemy kaszanki.
Tak.
Poranny show w RMF FM. Wstawaj, szkoda dnia.
Jednak internet jest kopalnią cennych informacji. Tutaj na pierwszej stronie normalnie w sieci. Tak gwiazdy spędzają majówkę. Lewandowscy na Majorce, Frycz na Malediwach, Cichopek w Gdyni.
No, dziękujemy panu za garść cennych informacji, ale mam to, jak to mówił pan w telewizji.
Proszę.
No.
Te oni na jakichś Malediwach, a Olbratowski na Józefińskiej.
A ja.
Powiedz mi, działo się tam u ciebie? Działo się?
Niespecjalnie.
Wstawaj.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
Teraz tu widzę, co w gazecie widzę. Pan komentator jeden sceny politycznej napisał, co mnie trochę śmieszy. Kaczyński skazany na Ziobrę.
Ale to jest straszny wyrok, to surowy sąd.
O ja.
To straszne jest jednak.
To co pan Kaczyński przeskrobał, że go na Ziobrę skazano?
Ja to nie wiem, ale coś strasznego, bo wyrok nieludzki po prostu.
No. Tak podobno prezes Kaczyński prosił, tylko nie skazujcie na Ziobrę. Nie, na Sybir tak, na dożywocie tak, ale nie na Ziobrę.
No, ale sąd był nieugięty. Na pewno sędzia Tuleja wydawał wyrok. O.
Mój, powiem wam, to teraz mnie troszkę żeście mnie naprostowali. Zobaczycie, będzie z tego lektura. Książę i Ziobrak.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
Doda jak kozica, tutaj komplementuje prasa kolorowa Dodę, która spędziła majówkę w górach, jak czytamy, prawda?
Ja pokaż, czekaj, pokaż.
No, patrz, widzisz?
Nie, no co ty, to jest pozowane zdjęcie, no gdzie tu jest nic, nie ma, nie jak kozica, no co ty.
No.
No właśnie, kozice do zdjęcia nie wystawiają tak pupy.
Właśnie.
No, dokładnie, kozice wystawiają brodę, a Doda nawet wąsa nie ma.
Poranny show w RMF FM. Wstawaj, szkoda dnia.
Informacja z pierwszych stron internetów dzisiaj i to od portali plotkarskich przez portale biznesowe. Ze Stanów informacja.
Po portale dżinsy.
Bill Gates po 27 latach rozwodzi się ze swoją żoną Melindą.
Mam nadzieję, że nie poszło o Windowsa.
Sugerujesz, że jej się Bill zawieszał?
Nie, nie, że Bill nie umył okien i przesiada się na Maka.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
Wstawaj, szkoda dnia.
RMF FM.
Gorące nazwisko Rafał Brzozowski. No nie oszukujmy się, no chłopak niby opuścił koło fortuny, ale rozdaje dalej karty.
O.
No bo to tak, za moment będzie reprezentował Polskę na Eurowizji.
No.
Tutaj widzę zdjęcia na pudeleczku, proszę ciebie, skrupówek z Edzią Górniak, proszę ja ciebie, podrączył się. Sobie spacer, no ktoś to <laughs> wyrwał.
O.
Mało tego, jeszcze czytam z ostatniej chwili, że usiądzie na fotelu trenera w Voice of Poland zastąpi Szpaka.
No w mordę Obajtek show biznesu.
Nie, wszystko spoko.
No Obajtek show biznesu, ma wszystko.
Nie, niech chłopak ma, ale trener Voice of Poland to...
No.
Ja się zastanawiam, czy lepszym wyborem nie byłby Jerzy Brzęczek.
Wstawaj, szkoda dnia.
RMF FM. Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.